Siemano, witam w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj opowiem wam o Godzilli dwa tysiące, czyli inkarnacji Godzilli, który pojawił się w filmach Godzilla dwa tysiące Millennium oraz Godzilla kontra Megaguirus. Ten Godzilla ogólnie wyróżnia tym, że ma trochę zielonkawą skórę, raczej łuski, nieregularne fioletowe płyty grzbietowe oraz, oraz bardziej pomarańczowy atomowy oddech. Pojawił się po raz w swoim pierwszym filmowym wystąpieniu, czyli Godzilla dwa tysiące. Godzilla po wydarzeniach Godzilla po raz pierwszy zaatakował Japonię w pięćdziesiątym czwartym, jak ostatecznie powalał atak, z którego obudziły go liczne wstrząsy. Godzilla zaatakował Japonię, mierząc się przy tym z wojskiem. Wkrótce, kiedy rozbite w wodach, rozbite w wodzie U F O wyłoniło się na powierzchnię i zaatakowało króla potworów, skłaniając go do ucieczki. Wkrótce, wkrótce, kiedy kosmita ponownie zjawił się w Japonii, zaczął wysyłać dane, w większości o Godzilli dwa tysiące. Wkrótce Godzilla przybył na miejsce, aby ponownie się z nim zmierzyć. Tamten wtedy przybrał formę Orgi, czyli istoty równie silnej co Godzilla. Lecz w końcu urósł na tyle, aby móc połknąć go w całości. Godzilla dwa tysiące aktywował jednak atomowy oddech, wypalając go od środka. Godzilla kontra Megaguirus. Godzilla atakował Japonię najpierw w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym, potem w sześćdziesiątym szóstym. Szóstym w poszukiwaniu energii plazmowej. Zespół niszczycieli G, aby go powstrzymać, stworzył maszynę do tworzenia czarnych dziur. Jedna z nich przyzwała do obecnych czasów prehistoryczne owady, Meganule, znaczy z Megaguirusem. Podczas jednego z, podczas jednego z wyłonienia się Godzilli ludzie próbowali wrzucić go do czarnej dziury. Pocisk jednak chybił. Wkrótce przybyły tam również Meganule, które, które zaatakowały Godzillę. I mimo że y, królowi potworów udało się większość z nich, z nich spalić, to jednak część wyssała się trochę jego promieniowania i oddała swojej królowej Megaguirus. Wkrótce Godzilla przybył do Tokio, Tokio zalanego już przez, Mega, przez Meganule, gdzie stoczył walkę z Megaguirusem, który dzięki promieniowaniu z, miał, miał z nim spore szanse. Zawsze potrafił wyssać jego energię, blokując atomowy oddech. Ostatecznie po dłuższej walce Godzilla dwa tysiące pokonał Megaguirusa. Znaczy Megaguirus, bo to była samica chyba. Nieważne.
A następnie zaatakował Instytut Nauki, gdzie ciągle była produkowana energia plazmowa. Wtedy ostatecznie ludziom udało się go wessać do, do czarnej dziury, jednak pojawiły się, się pogłoski, że jednak udało mu się z niej wydostać. To była historia Godzilli dwa tysiące. Jeśli się podoba, zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie kanał, no i tyle.